Jeżeli znudziły Ci się gry, które masz, a na nowe brakuje Ci hajsu, wbijaj na keydrop kropka p l. Tutaj możesz zdobyć najlepsze gry za grosze. Odbierz darmowe dwa złote. Kod promocyjny w opisie.
Jeżeli chciałbyś wygrać tego skina, wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę, a w komentarzu napiszesz swój nick ze Steama. I mamy P dziewięćdziesiąt Elite Well Worn. Siemaneczko, z tej strony Sewer, a w dzisiejszym odcineczku otworzymy sobie cztery megaboxy, tak? Aż właśnie cztery megaboxy z okazji wyzwania mistrzowskiego. Tak więc oglądajcie uważnie do samego końca, zostawcie łapeczkę w górę, z góry dziękuję. A w komentarzu możecie napisać, ile wy dostaliście gwiezdnych punktów na koniec sezonu. Jak widzicie, gram sobie aktualnie nagrodę. No niestety z randomami, ponieważ z rana, gdy grałem, nie było jeszcze żadnych z moich widzów na A B S-ie. Wszyscy chyba spali, przynajmniej tak mi się wydaje. Albo tak mi się wydawało. Jestem bólem na nagrodzie i oczywiście jak jest ból, to jest kampienie. A jak jest kampienie, no to praktycznie jest już wygrana, ale nie zawsze, nie zawsze, ponieważ enemy team może być jeszcze dobry, może potrafić tak grać dobrze, że Szelka potrafi zrobić bóla na blisko, więc o, widzieliście jak Kruczek właśnie zdechł. Easy. Dobra, Nani padła. I lecimy z ultem. Easy. Dobrze, że mamy Bo, to przynajmniej trochę niszczy im tą dżunglę. Już mamy dwadzieścia dwa punkty, a oni dziewięć, także pozdro. Najwięcej mam ja, oczywiście, bo aż siedem. Zaraz po mnie jest Tara, pięć i Bo, który ma aż dwa. Wow, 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 prawie padłem. Było blisko, było blisko, ale to jeszcze nie to. Jeszcze nie to. Tak łatwo mnie nie pokonają. Ej, Nani leci tym ultem. Weź w ogóle ja. Nawet nie potrafi trafić tą głową. Jak ktoś nie potrafi tą grać postacią, a bierze ją na, na Igrzyska Mocy, a bierze ją na wyzwanie mistrzowskie, no to naprawdę gratulacje. W tym odcinku zobaczysz, jak niestety nie udało mi się ukończyć tego wyzwania. Tak właśnie niestety. Gra z randomami nie jest aż taka dobra, na jaką mogłaby wyglądać. I wszystkiego nie dam rady ugrać sam. I w sumie sam nie jestem najlepszy. Także nie oszukujmy się. Co do pytania, dlaczego nie zrobiłem wyzwania mistrzowskiego w, <clears throat> w sobotę? No niestety dlatego, że nie miałem wolnej chwili i musiałem to zrobić w niedzielę rano. I to tak na mega farcie, ponieważ niedziela rano był to dzień, w którym obudziłem się, patrzę, a tutaj za godzinkę koniec wyzwania.
Także musiałem się zmotywować i jakoś to zrobić. I udało mi się zrobić, no niedużo, ale jednak parę winów. Możecie oczywiście napisać w komentarzu, na którym skończyliście wy poziomie. Może udało wam się ukończyć całe wyzwanie. Kto wie, kto wie. Także gramy jeszcze jednego mecza bólem. Jak na razie jesteśmy na plusie. Mam nadzieję, że już tak pozostanie do samego końca gry. Brock próbuje nas raszować, ale trochę mu nie pykło, bo ten jego skok nie jest jakiś tam mega dobry. Znaczy wbija się i strzela raz i ucieka, no to, to, to nie o to chodzi. On się powinien wbić, nas dosłownie zraszować wszystkimi atakami, jakie miał. A jeżeli ich nie miał, to po prostu powinien na początku poczekać, załadować trzy te rakietki i wtedy dopiero skoczyć. Bo z tego co widzę, Brock nie ma Star Powera, ale ma gadżet. Więc jeżeli ma gadżet i ska- skakał już przez tą... O, i mamy wina. Jest nice. I skakał już przez tą ścianę, to mógł się chociaż wbić dobrze. A to niestety mu nie pykło. Ich Bull nie był tak dobrym Bullem jak ja. Także dziękuję, brawa dla mnie, brawo, brawo, oklaski. Nice. Plus pięćset gwiezdnych punktów. Dobra, zagramy teraz oblężenie, ponieważ awansowaliśmy na drugi, drugi poziom. Nie wiem dlaczego na oblężeniu tam ta mapka jest taka nagle taka mniejsza. No, taka mniejsza jest. Czarne strefy robią się. Dziwne. Napiszcie może, czy, czy wy też tak macie? Jak gracie na telefonie. Powiem wam, że nie zwracałem na to nigdy uwagi. Ale chyba jednak tak jest. Dobra, mamy swojego pierwszego bota na drugim poziomie. Nie jest źle, ale ten bot jest tak słaby, że pewnie nawet nie zdąży dojść do sejfu. Jestem pewien, że tak będzie. Oni go jeszcze jakoś zblokują i już pada. Spróbuję jeszcze działko walnąć i mam, poleciało. Nie jestem pewien, czy wziąłem dobry gadżet. Tak, tak, wziąłem dobry gadżet. Oj, lag. Co jest? Co to za lag? O M G, help. Dobra, ale speeda dostałem. Speed razy dwa, normalnie jakbym na haksach latał. Ale to oczywiście lagi serwera. Niestety. Aj, Jessie. Jessie, Jessie, Jessie. No i jeżeli ta Jessie ma jeszcze Star Power, zaraz zobaczę. U mnie w teamie ja mam Star Powera, Brock ma Star Powera i Dynamike, czyli cały team ma Star Powery. W enemy Jessie ma Star Powera, Shelly ma Star Powera i ich Penny również ma Star Powera, także full. A, no tak, zapomniałbym, przecież tutaj na wyzwaniu mistrzowskim każdy ma Star Powera. Nie, za-, nie zwróciłbym na to uwagi po prostu, bo dlatego, że ja i tak mam do Penny Star Powera. To chyba dlatego nie zwracałem na to uwagi. Okej, niestety mamy pierwszą Pierwszą przegraną za sobą niestety. Przykro mi, ale jednak to musiało się zdarzyć. Mamy, o! Serge'a mamy w swoim teamie, ale jest A F K. Także dzięki. Kolejna przegrana do kolekcji. Brawo, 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 dziękuję. Dziękuję za grę z randomami. Dlaczego ten poziom A F K nie jest krótszy? Na przykład będzie pięć sekund. O, gościu jest pięć sekund A F K i od razu gra za niego bot. Żeby były chociaż troszeczkę wyrównane szanse. A tak on tam stoi, nie wiem ile tam sekund trzeba się nie ruszać, chyba piętnaście. Ale piętnaście sekund to jest naprawdę dużo. Szczególnie gdy gramy wyzwanie mistrzowskie. Dokładnie tak. Okej, jak widać już nas prawie podjechali na starcie. Także dziękuję, dziękuję Surge. Wow. Wow. No tego się nie spodziewałem. Działko Penny dobiło naszą bazę. Ostatnim atakiem po prostu po wybuchu jedna kula uderzyła w naszą bazę i nie skończyło się dla nas to dobrze. Ale tak, Star Power sprawdzam i mam ten dobry, więc możemy jeszcze raz spróbować. Mam nadzieję, że teraz coś nam się uda w końcu wygrać na tym oblężeniu, bo już, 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 już jestem zły. Ale mamy jeszcze chyba dwie próby, o ile dobrze pamiętam. To są chyba jeszcze dwie próby, tak. Mamy w teamie Poco, Pamkę, kontra oczywiście Brock, Tick i Penny. Każdy bierze Penny na tę grę. Każdy. Bez wyjątku. Chyba nie, zdasz, nie było jeszcze gry, w której by nie było Penny. Tak mi się wydaje przynajmniej. Oj, to Penny jest easy, dobra. Penny jeszcze specjalnie wysłała emotkę. Właśnie, możecie napisać w komentarzu, czy wy macie jakieś e, emotki e, takie inne niż standardowe. Czyli takie po prostu, za które kupiliście, albo które jak, w jakiś sposób udało wam się zdobyć. Ale nie jestem pewien, chyba nie da się zdobywać darmowych emotek w B S ie. Jest, mamy wina. Brawo, brawo dla naszego teamu. Poco i Pamka jednak zdali. Zrobili robotę. Nice. Plus trzysta gwiezdnych punktów. Oblężenie Penny, Penny, Pamka, Dynamike i Frank kontra... Frank kontra kto? Kontra M Z. No to może być grubo, może być grubo. M Z zazwyczaj jest O P. Ale może ten Frank jednak coś ugra. Nie jestem pewien. Dobra, jest dobry ult, dobry ult. Podjeżdża nasz Pamka z prawej strony, ale to jeszcze nie koniec gry, więc się nie poddajemy. To jeszcze nie koniec. Mamy pierwszego bota oblężniczego, który już leci, ale jest on na poziomie chyba... Nie wiem, nie widzę, bo tu nie widać, który to jest poziom. No widzicie? Tak wygląda podejście do M Z. Niestety nie kończy się najlepiej.
aj. Oj, dobra, zdążyłem jeszcze walnąć działko. Nice, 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 nice. Dobra, mamy tak sto procent swojej bazy i sześćdziesiąt jeden procent bazy enemy. I padłem. Ok. Czyli tak właśnie wygląda podjazd do M Z. Trzeba mega uważać, a szczególnie gdy jeszcze ma ulta. No nie da się. Ale coś zauważyłem, że gadżet M Z się troszeczkę zmienił, bo nie odpycha. Grałem M Z i zauważyłem, że on nie odpycha wrogów na daną odległość. Nie wiem dlaczego. To jest dla mnie dziwne. Na początku, gdy grałem nią, normalnie ten gadżet odpychał wszystkich na daną tam odległość. Aha, dobra. Za jednym podjazdem odjęli nam aż prawie całe H P bazy. Zostało nam dwadzieścia osiem procent, im sześćdziesiąt jeden procent. Jeżeli nie uda nam się teraz wyrównać, zebrać większej ilości śrubek, no to niestety już po nas. Jest cztery do czterech. M Z podjeżdża. Dobra, mamy, mamy siedem do czterech. Oczywiście siedem dla nich, tak więc dziękuję. Tego już nie da się wygrać. Nie damy rady osłonić tego bota. Już M Z się śmieje, już się M Z śmieje. No ja wiedziałem, że się będzie śmiała, ponieważ tego bota nie da się już obronić. Jeszcze z full rushem M Z. No niestety, kolejna porażka. Kolejna porażka i to już była ostatnia porażka niestety. Tak właśnie skończył się mój, skończyło się moje wyzwanie mistrzowskie, niestety. Ale to nie koniec. Mam do otwarcia aż, uwaga, uwaga, cztery megaboxy, ale nie będzie, tutaj nie widać czwartego, ponieważ to jest zaraz o godzinie jedenastej pojawi się w sklepie kolejna oferta specjalna, w której będzie do kupienia jeden big box i jeden mega box za gwiezdne punkty. Ok, otwieram big boxa i niestety nic. Zwykłe, o, pięćdziesiąt do Leona. Teraz otworzymy sobie pierwszego megaboxa. I mamy, uwaga, uwaga, piąteczka, aj słabiutko. Leon plus dwanaście, B plus dwadzieścia, Kiełek plus dwadzieścia osiem, to dobrze, M Z plus dwadzieścia dziewięć i Karl plus czterdzieści jeden. Podwajać plus czterysta. No niestety z tego nie cieszę się za bardzo. Wolałbym jakąś postać, Star Powera albo gadżeta. I uwaga, tutaj mamy siódemeczkę, mamy siódemeczkę, uwaga, uwaga, siódemeczka. To już na pewno coś będzie. Może postać, kto wie, kto wie, Frank, B plus osiemnaście, Jackie plus dwadzieścia siedem, Karl i myga, trzy i myga, jest, jest, to trzy, trzy itemki mygają, nie wiem co, otwieram. Zobaczmy, co to jest. Oj, Star Power pierwszy. Gwiezdna moc do Pamki. O, gadżet do Kiełka. I ostatnie Star Power do Shelly. No w końcu. Jeden już miałem, ale ten jest lepszy. Możecie napisać, który bardziej wolicie. Ja wolę ten. Otwieram drugiego megaboxa i mamy, uwaga, uwaga, szósteczkę. Jest. Też coś jest w tym megaboxie, ale co to nie wiem. Niestety nie wiem, co jest w tym megaboxie. Sprawdzimy zaraz. Zaraz się okaże. Max plus dwadzieścia cztery. Kiełek plus trzydzieści. Uwaga, mega Karl plus pięćdziesiąt cztery. I mamy tutaj Star Power do Penny. I to jeszcze ten z tymi bombami. Czyli ten, którego w teorii nie mam, ale mam, bo mam ten drugi, który podpala. Ha, ha, ha. I tutaj mamy już sklepik z godziny jedenastej, gdzie do kupienia jest oferta specjalna z Megaboxem i Big Boxem za gwiezdne punkty. Z Big Boxa niestety nie mamy nic ciekawego, nic ciekawego. No i wolałbym zdobyć jednak punkty do Kiełka, którego próbuję wymaksować na pierwszej randze. I Megabox mamy szósteczka, jest szósteczka z Megaboxie, czyli jest coś, jest coś na pewno, już jest coś do zdobycia, ale czy to będzie postać? Czy to będzie postać? Kto wie? Kto wie? Uwaga, dwójka i mega, jest jedynka i mega plus pięćdziesiąt do B i uwaga, uwaga, to jest gadżet. Gadżet do Leona, miotacz klonów. Spoko gadżet, używałem go dużo razy, jak gramy oczywiście z widzami. Jest to mega gadżet, przyda się. Dziękuję wszystkim za oglądanie do samego końca. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, cześć, pa!